Siemaneczko widzowie, z tej strony dawserek, ze mną jest Matios. Ja w końcu mam kartę graficzną, więc może będę więcej nagrywał.
Siema.
I no, lecimy. Możecie się pochwalić, jak wam się podoba ten sezon. Mi, dla mnie jest nawet gitem takim. No i w sumie tyle. Matios, serio?
Jo.
To co za skin w ogóle?
Nie no, trzeba żyga wziąć. Trzeba żyga wziąć, wiesz o co chodzi.
Zig. Pamiętajcie, pijcie wodę. Mwah. Moja już chyba skisła.
Wow.
Za długo stała. Na parapecie. A dokładniej na biurku.
I see. Ja to mogę sobie wziąć teraz, ale mi się nie chce.
Patrzcie, jaki parkour. Żartowałem. Dopiero za chwilę będzie parkour, jak pozyskam więcej opon. Dobra, teraz, o kurna, nie zdążę teraz. Iś. Iś.
Ale mnie...
No i pięknie tutaj parkour. O, i mi przynajmniej F P S-y nie, nie spadają poniżej sześćdziesięciu. Więc jest git.
Dobra, gdzie lecimy?
No miejscówka. No ping dzisiaj nie jest taki giga zabawowy, ale nie jest najgorszy. Więc w sumie jest git. Let's go. Matias, daj próg łapek.
dziesięć łapek, proste.
dziesięć łapek. Widzowie, jeśli wbijecie dziesięć łapek, zagramy trio z tym, z, z, z Bela Megasusem.
Tak, sądzę.
Sus.
Na kocim są, już wylądował dzielny.
O, mam launchpad. Ojojoj. Sajajaj. Jak chcesz, to mam memkę dla ciebie. Nawet dwie.
A jaką? Jaką rzadkość?
Szarą.
A, to nie.
O, mam skaner, jest git.
Jo.
Możecie też napisać, co sądzicie o tych nowych broniach, tych właśnie kosmitów i U R.
Nie no, trzeci pen. Okej.
Dobra, tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Eee, dobra, dawaj na koci w sumie. No i gdzie wylądowali, co ty kłamiesz? Nie no, że zabrałeś mi. Ja lutuję stację. Żeby było jasne. O, skrzynia, koks. Cyk. E, e, dobra, albo w sumie wezmę te potki. Na rybek średnio. <clears throat> To ty? To nie ty. Nie jest zabawowo wręcz. Dobra, tutaj oprócz tych, tych mamy skrzynkę, która mi się bardziej przyda. Ammosę jeszcze wezmę i będzie git. A Matias się wymutował. P po G. Czemu zawsze jak nagrywamy, to Matias akurat się mutuje? Dziwi mnie to. I wy, o, jeszcze nie powie, że ma wrogów. Mimo że widziałem.
Nie no, jeden powalony. Ale do, dzwonili do mnie, nie mogłem gadać nawet. Dajesz go, wierzę w ciebie.
Artur!
Ale... To...
Nie tylko ja!
Masz pema, masz pema.
Mam!
Dobra, nice.
Mamy to! Gdzie jest twoja karta?
No wziąłeś ją przecież.
A, nieważne. Laga miałem. <laughs> Sorry, laga miałem. Kto wie, ten wie. Dobra, zjem se kapustki. Jabłka też. Ale się teraz dziwnie potki zaznaczyły.
Nie no.
Tak na czerwono.
No dobra, czekaj, sprawdź.
Nie wiem, o co chodzi.
O, oprócz jedzenia jest skrzynka jedna i ammo box.
Idźmy.
O, jednak nie jedna. O, no i należy ta potka. Cyk. Pyk. Tu trzeba to zniszczyć, a dokładniej zlutować. Cyk, cyk, pyk, cyk.
A masz ammo do pompy?
Czy mam ammo do pompy? No mam.
To mógłbyś pożyczyć.
No mam, ale wiesz. Masz, o w sumie nie wiem, dobra, nie masz.
No co ty?
Nie wiem, zastanawiałem się przez nanosekundy swojego jakże ciekawego życia yy, ten.
Dasz teraz ammo?
Czy opłaca się brać niebieskiego taktikala, czy zieloną pompę wolną? Ale zważając na sytuację, która wydarzyła się przed chwilą, uważam, iż yy, wybór mój jest słuszny. I poparty hipotezą oraz tezą. Tu jest duża potka jak coś, a ty masz fulla.
Teraz, ale mam fulla, ale chcę tylko, żebyś dał mi ammo.
Ale możesz wziąć. Ja mam małe jak coś.
Ja mam też małe.
Really? Dobra. Y, możesz kopsnąć małe?
Dasz.
Jedną. I bierz duże. A i tam masz małe.
No wziąłem, a teraz dasz mi te ammo do pompy? Mógłbyś?
I mógłbym, ale ja mam tylko trzydzieści. Nie no, żartuję, mam czterdzieści.
Nie, no to za...
No, możesz to uderzyć.
Już. Nie no.
O kurde, ktoś strzela. Nie jest zabawowo.
Jak to...
O, trzy T, trzy artefakty obcych. Niby pok, ale jednak nie.
Nice.
O, tu są. Co on robi? On jest chory. Kolapsuj go, kolapsuj!
No to jest debil. Co on zrobił właśnie?
Czemu on jeszcze został powalony?
Nie.
Bo k- Nie, on zlikwidowany.
Likwiduje. Ale to jest debil, że on się zbudował tak.
Gdzie? Gdzie jest jego lód? Halo?
Plus jeden.
Hej. No.
Czary ma... A, tu jest.
Ty, jak ja...
Nie.
Gdzie? Ja nie widzę, nie wiem, jestem... Czekaj, aż się podbuduję. Ty nie no, gdzie? Czy on tam umarł?
Nie no, raczej nie aż tak. To jest chyba jego lód. Ale nie miał tego. On miał tą snajpę taką.
To, to, co on zrobił, że z takim lutem, tak mało lutując, sobie myślałem, że
Nie wiem, co tu się właśnie stanęło.
chłop tam popełnił samobójstwo.
Tak naprawdę w sumie racja. Teoretycznie my, praktycznie my go zabili, zabiliśmy. No ale jednak.
No ale sam tak... Ale jeszcze to najlepsze, jak zrobił trzysta sześćdziesiąt ze snajperką obcych na końcu, to było przepiękne.
No nie wiem, po co on w ogóle tak próbował.
<laughs> On próbował zrobić trzysta sześćdziesiąt, naoglądał się tych shotów i sam spróbował.
No niestety. Zakończyło się to niepowodzeniem.
O, jak U F O kogoś bierze! Dzielnie, pa.
Czekaj, gdzie? A, faktycznie.
Tam.
Ale ty, dobijaj, bo to jest lewo, ledwo zipiące U F O.
I upuściło.
Może jednak nie?
Już leci, leci, spada.
A.
Spada, leci.
Już myślałem.
I wybuch. No i
Czy opłaca się tam iść? Nie wiem.
nie wiem, jak słyszę tam jeszcze kolejne strzały, to nie wiem. Dajesz tak trochę wyżej. O! O, wi- widzę, że... Czy to jest bot?
To chyba bot.
Nie, to jest... To jest... To jest ten z U L. Intruz, co? Czemu on...
No to jest bot!
Co on robi? Nie wiem. Tylko że tam dalej to się klepią. Idziemy tam czy nie? Bo ja widzę nawet. Chociaż nie, do strefy, do strefy, do strefy.
Czekaj, kogo ja tak oznaczę, jak go przeszukam? Nikogo, lol.
To dajesz, to szybko, ja do statku i lecimy. Szybko, Dawid.
No dobra. Uff.
Siadaj.
Ale tutaj parkour. Let's go. W ogóle, wie, co nie, jak Zyg był o tutaj, co nie? To teraz jest chyba gdzieś tu.
No... Jak nawet go nie spotkałem, to nieźle.
Co ty na to, że nie wiem.
Tutaj. Launchpad.
Ja bym zasiedlił się gdzieś tu. O tu.
Można jak najbardziej.
Ty, co jest z tym? Ale dziwnie tak się odbiło od niczego i poleciało w dół.
Nie no, nikogo tutaj nie ma.
No i dobrze. E. Już myślałem, że dostanie hap.
Nie no, coś dla ciebie. Coś dla ciebie, Dawid.
Co to jest? Bo... A, spas?
Spas.
O. Thank you. Nie no, ale mam arte... taki Artur się we mnie odpalił wewnętrzny. Nie potrafiłem trafić w kółko.
Jak? To nie no. Dawid.
Nie pytaj jak.
Lecę. Czekaj.
O nanitopcych.
Gdzie? A, tutaj widzę. Nie wiem.
Teoretycznie mogę sobie zrobić.
Nie wiem za co go brać. Mam trzy małe mata. Trzy duże, sześć.
Czekaj, nie, nie wiesz, nie wiesz mojego skanera. Rzucę go tylko.
Dobra. A. A nie lepiej zamie- jakbyś zamienił sobie jakąś broń, to...
Tak, żeby później. Nie, bo wszystkie bronie, jakie mam, nie lubię tych z U R.
Czekaj.
No i cyk, i szybkie przemieszczonko.
Mogliśmy też wziąć U F O.
Ale nie, bo U F O robi dużo hałasu.
A ja go wziąłem i tak. Dostał. Nie.
Nie, no ale że Wader? Wader mnie zaprasza?
Wziął. Y... To się... Nie no, to się z U F O stało, nagle lewitowało. Nie no, nieźle. Ty...
<laughs>
Nie no, nie mogę.
Ule żartowniś ze mnie.
Wow! Dobrze ci poszło.
Wiem, niczego sobie ten żarcik był. A, nie, ty...
Wow!
<laughs> No zamiast E mi się R kliknęło.
To jest... Bo... To się nazywa karma, Dawidzie.
W sensie zamiast R mi się E kliknęło, nie moja wina.
To się nazywa karma. Okej.
Sądzę, że ten dzik to zaraz mnie podjedzie. Więc trzeba mu głowę zniszczyć, żeby... No, bierz mięsa.
Dobra, ty w sumie od niego wezmę sobie mięso właśnie.
Bierz mięso. <laughs> Nie no, ale jak zleciał, widzę tylko kolce.
Nie no, widzowie, jak coś, to ja tak specjalnie skoczyłem.
Ta, ja wiem, Dawidzie. Twoje taktyki.
No a jak? Wow.
Lecimy U F O czy na piechotę?
Poszedłbym w sumie po ten zrzut. Albo poleciał, bo w sumie jest daleko.
To ty bierz statek, ja tam dojdę na piechotę.
Jakby było, jakbyśmy znaleźli lamę, to by było koks.
Klepią się. Tutaj.
Gdzie oni są? Przed chwilą wybudowali rampę. Otwieraj zrzut, a ja chronię.
Nie wiem, zniknęli. No i snajperka dla ciebie, jakbyś chciał.
Podziękuję chyba. Proponuję wrócić.
Też tak sądzę, to czekaj.
Ma.
Tylko może o...
Ja to bym w sumie jeszcze pofarmił matsy, ewentualnie tutaj... Yy,
Dobry plan, niech oni sami się wyklepią, bo tam jest, widziałem wilka niszczonego.
no też chciałem do niego strzelić, ale pomyślałem, że jak zmisuję, to twarda bania i zaciśnięte pięści.
To, be, to będą kłopoty.
Będzie bomba na banie. Ale dobrze. Kurde, tu jest chyba wyż, wyżej.
Nie no, znowu dzwonek drugi raz.
Nie no, w ogóle nie jesteś przygotowany do nagrywek, nie no. Matias, co ty robisz w ogóle?
O, tam są.
Podjeżdżamy czy nie?
Nie wiem właśnie. Bo nie dość, że m-, oni są na dole, więc my mamy high grounda nad nimi.
No zobacz, ja tylko tam walę.
O, siema. Tutaj zero trafionego Arturek, widzimy. Pięknie zagrał. Tutaj y, milion pingu.
Bo
Jak sami słyszycie widzowie tutaj.
nasz U F O S D na
Ojojoj. Milion pingu, milion pingu. No niestety widzowie, nie jest zabawowo.
o, o, dobra. O, dobrze, drzwi.
Oj widzowie. Jest przypał. Milion pingu.
Ty, bo tam jeszcze są.
O, ping powrócił, ping powrócił.
Nie no.
Cieszmy się. Cieszmy się i radujmy się.
Tylko wiesz co, ja się cieszę, że tutaj... Czekaj, uwaga!
Dzięki.
Czekaj, niszczę go jeszcze tutaj. Nie no, jeszcze dostaję snajperkę. Skąd ja dostaję drugą snajperę?
Weź go. Niszcz go tu, no.
Ja mam drugiego u siebie.
Dobra, idę do ciebie.
A, kolejny oddział! Ja myślałem, że to jest tego sojusznika, to jest kolejny oddział.
A gdzie on jest? Artur? trzydzieści jeden, biało. Nice. trzydzieści jeden, y, trzydzieści jeden kolejne. trzydzieści jeden. Totalny low.
Ja się będę leczyć tylko tutaj chwilę.
Cricket są. O kurna. High ground.
O.
High ground retake robią. Nie jest zabawowo, Matios. Help.
Lecę.
Help, mam high ground.
Tylko oni tam na dole zaraz będą nas, nas kolapsować, więc radziłbym też zaraz...
Ja mam ten. Ja mam, yy, wiesz, luncha.
O, przyjm- będzie próbować przyjmować. Do... Nie, no nie mogę.
trzydzieści jeden. Ba, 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 ba. Pomóż, pomóż. Pomóż szybko. Szybko, dobijaj, dobijaj, proszę, Matios. To Matios. Dobrze, chodź, odradzaj. Jezu.
Dobra, tylko... Oho, Stefa, Stefa.
Chcesz skara tego?
Ty bierz szybko, bo mnie Stefa to zaraz dojedzie, a nie. Bierz to i lecz! Szybko!
Jest problem. Nie jest to naładowane.
O kurna, jest problem inny. Tak zwany kolaps. A, on na dole siedzi dzielnie i skolapsował mnie, nie no. Uwaga, bo ma... Oho, oj, G G, to już jest jeden na jeden. Tylko że ty nie masz szans, taka różnica, bo ty masz dosłownie, jesteś na one shota od niego z czegokolwiek.
Wow! Nie jest najgorzej. Nie wiem, gdzie on jest totalnie. Nie pytaj. Jeśli to widziałeś. Nie, no jeszcze mnie nie uleczyło, to jest joke.
Dajesz, wierzę w ciebie.
Gdzie on jest? Tam.
O, poleciał na launchpadzie, więc możesz dostać szybkie one shot. Ale dzielnie się nie poddajesz, widzę.
No a ja bym się poddał, błagam cię. Poza tym, że właśnie dostaję milion wszystkiego naraz.
O kurde.
No i nie powiem, jest lek- lekki problem jest.
Tylko jest pod tobą. On... Weź się ulecz jeszcze raz.
Nie, no jeszcze do mnie dzwonił. Joke.
To ulecz się jeszcze. Ohoho!
Nie no, cyjow, jakby nie zadzwonili, to bym już go zabił, toż to.
Wow, on ma jeszcze... Dawid, Dawid, Dawid. Nie.
Chill.
Jeszcze to wykierujesz, wierzę w ciebie.
Nie no, widzowie, to musi się kiedyś udać.
Nie no, on ma piąt... pięć launchpadów dzielnie.
Uuu.
Dzielnie oś...
Walnąłem głową.
O, już tutaj...
Dobra, robię low ground i go kolapsuję. Wiem, że mam małego i tak dalej, ale no kolaps to kolaps.
Nie dziw... Kolapsuj, dajesz, wiesz, że to jest... Nice.
Jest! Uff, widzowie, pierwsza gierka nagrywana, wygrana, no to jest... Uuu, jeszcze oby wszystko było git w O B S-ie. Żegnajcie, widzowie.
Nie, wyobraź sobie, że nagle, wyobraź sobie, że nagle tak zreagowało wszystko.
Oj, wkurzyłbym się fest. Dobra, widzowie, żegnajcie.